Cześć kochani, z tej strony Manna, dobrze, że jesteś. Mam dla Ciebie czytanie i przedłużone czytanie, więc jeżeli będziesz zainteresowana przedłużonym czytaniem, to napisz do mnie maila, w opisie filmu jest mój adres mailowy. Czytanie przedłużone kosztuje dwadzieścia złotych. I zobaczmy, co dzisiaj. Zanim przejdę do wyciągania kart, informacje, jakie dzisiaj ściągałam przed tym, jak weszłam, żeby nagrać, to nie jesteś sama, nie jesteś sam. Bardzo mocno to przechodziło. Nie jesteś sama, nie jesteś sam. I jeszcze jedno, ale wyleciało mi, więc nie mam mówić. Nie jesteś sama, nie jesteś sam. Czymś, z czymś. Ok. Zobaczmy, co dzisiaj. Słyszę, gdzie jesteś gwiazdą, ale mm, to jest tak, jakby wracacie do jakichś miejsc, czy wrócicie do jakichś miejsc. Wczoraj zrobiłam czytanie, które zatytułowałam To jest miejsce, do którego wrócisz. I to jest jakby kontynuacja tej energii, która chce być wyspecyfikowana. To znaczy mamy Ziemię i tą Ziemię odbieram jako Ziemię, dokładnie jakąś ziemię, jakąś przestrzeń Ziemi, na której jesteś albo do której wracasz, albo energetyczny punkt, kartografia na przykład, prawda? Czyli każdy odcinek na Ziemi ma jakiś swój konkretny, ma jakieś swoje konkretne przeznaczenie, dlaczego się tam pojawia. Ziemia, dlaczego się tam pojawia? Dlaczego ktoś się tam, mówię tak jakby skrótem totalnie już myślowym. Dlaczego pojawiasz się na konkretnym yy, kawałku ziemi, bym chciała powiedzieć. Mój jest ten kawałek podłogi. To jest tak jakby, jeżeli może mówimy o podróżach astralnych, może tam, gdzie jesteście, mówię o położeniu geograficznym, robiąc jakiś yy, ruch, dosłownie, przechodzicie w jakieś inne miejsce, dosłownie tak jakbyście zmieniali kontynent.
Po to, żeby odzyskać swoją pewność siebie, po to, żeby odzyskać siebie z tego kawałka ziemi energetycznego. Ja robiłam gdzieś tam na początku mojej drogi bycia medium, robiłam osa. Słyszę, to jest tylko inspiracja. Okej. Okay. Um, robiłam czyszczenia ziemi energetyczne, to znaczy byłam wysyłana dosłownie mm, energetycznie w jakieś miejsca, które miałam oczyścić z dusz, duchów, które były tam uwięzione, bo nie wiedziały o tym, że były uwięzione tam. Co później przełożyło się na moją faktyczną pracę w życiu trzy D, to znaczy przemieszczanie się z miejsca na miejsce po to, żeby oczyścić jakieś miejsce. Jednocześnie oczywiście mm, czerpiąc dla siebie korzyści w postaci wyciągania mojej pewności siebie, która była gdzieś tam ugrząznięta w związku z tą pracą, którą robiłam. I zaraz. I co w związku z tym? I w związku z tym jest jakaś zmiana. Koło fortuny nam się pojawia. A po przedzieleniu mamy judgment odwrócony. To jest tak jakby w końcu osąd może być zrobiony co do twojego miejsca, gdzie... Wow! Co to było? Mucha centralnie uderzyła mnie w oko lewe. Dzięki duchu. Dziękuję dusze wszystkie, które teraz... Yy, Okej. Tego nie widziałam. Chodzi o jakiś konflikt w związku z... To jest tak jakby ciemna strona twoja, a to jest tak jakby jasna twoja strona, czyli po tej jasnej stronie jesteś tą królową pentakli, która wszystko ma, a po tej ciemnej stronie dalej jesteś w konflikcie z innymi. I w tym temacie coś się zmieni. <clears throat> To jest tak jakby to, co odbieram, to nie musisz dokańczać tego procesu, o którym mówię, bo możesz nad nim przelecieć. To jest tak jakby nie musisz wchodzić w konflikt, bo możesz na nim przelecieć, na tej chmurze, to znaczy... Piu.
Coś z tym okiem, coś te duchy chcą mi tutaj. No i ciekawe, że prawda, że Ziemia ma swoją twarz. To jest tak jakby swoją osobowość. Każda ziemia ma swoją świadomość, każda ziemia ma swoją twarz, każda ziemia ma swoją mm, mentalność, każdy kawałek ziemi ma swoją odpowiedzialność. I tak jakby esencja kawałka tego ziemi, który jest tutaj przedstawiony, jest... Zobaczcie teraz, jak to wygląda. Tak jakby moja twarz, zobaczcie, była zastąpiona yy, tą kartą. Widzicie to? To jest tak jakby patrzycie na mnie i widzicie element jakiś zafiksowany. Patrzycie na kogoś i widzicie kogoś przez pryzmat maski, yy, którą zafiksowaliście na kimś albo na sobie. I to jest tak, że nieważne, co się wydarzy, widzicie zafiksowany, czyli taki bardzo rygorystyczny obraz kogoś albo siebie. I ten konf i, i, i ten obraz rygorystyczny, który tutaj teraz wychodzi, taki sztywny, może nie rygorystyczny, ale taki sztywny obraz kogoś, czyli patrzysz na kogoś i widzisz to, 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 to. I nawet to może być nieuświadomione, to może być tak, że masz jakieś ustalone znaki, symbole, które są absolutnie dla ciebie sztywne, to znaczy sztywniutko, to znaczy zawsze oznaczają to samo. I te znaki tego, kto kim jest, tego, kim jesteś dla siebie samej, to jest coś, co chce być przeprocesowane jako ściągnięcie jakiejś energetyki miejsca, w którym byłaś, w którym byłeś, z twojej twarzy. Czyli powiedzmy, masz dwie twarze, dajmy na to, Królowej Pentakli, ale masz również twarz konfliktu. I tak jakbyście wracali z powrotem do tego miejsca, do, dosłownie, jeśli chodzi o położenie geograficzne albo energetycznie, po to, żeby ściągnąć i skonfrontować jakieś ustalone energie, które są częścią Twojej wizualizacji energetycznej. Bardzo ładne słowo do mnie przyszło, którego nigdy wcześniej nie słyszałam. Wizualizacja energetyczna. To jest bardzo ładne.
Z kolei ta piątka dla mnie też to jest zmiana, to znaczy zmiana pewnego rodzaju. I teraz widzę, jak ta postać z tyłu, z, nie będziecie widzieć, jak ta postać z tyłu ma zakrytą twarz w dłoniach. Dosłownie stoi tak. To jest tak jakby pokazać twarz, czy nie pokazać twarzy. To jest tak jakby po-, pokazać twarz, czy nie pokazać twarzy. Koło fortuny zmienia się tak jakby, to jest tak jakby wrócić do danego miejsca energetycznie, może podczas podróży astralnej, w której wychodzisz. Słuchajcie, gram w taką grę, która się nazywa Sky. I to jest gra duchowa, że tak powiem, czyli wszystkie procesy, które się tam wydarzają, są procesami, które wydarzają się we mnie. I tam jest taki moment, w którym gdzieś tam w, w ukrytych krainach geograficznych można spotkać yy, zamarzniętych przodków, ale nie zamarzniętych w postaci w lodzie, tylko w jakiejś skamielinie. I są oni wtedy w pozycji takiej właśnie jak na tej karcie, to znaczy siedzą skuleni i są zakryci. I to, co ja mam zrobić, to podejść do nich i przeżyć jeszcze raz z nimi ich wspomnienia po to, żeby rozkuć ich z tej skamieliny, w której byli obtoczeni, no bo skamielina jako przodkowie, czyli coś, co jest skamieliną, czyli co, czymś starym, czyli czymś, co zostało pokryte nawet już nie rdzą, nie patyną, tylko już kamieniem, prawda? Czyli jakby już tą ostatnią fazą przekształcania się w coś, co mm, będzie na wieki, tak? Czyli na przykład mamy te pozostałości dinozaurów w kamieniach, prawda? Które miliony lat później otwieramy i widzimy dokładnie, jak dinozaury wyglądały. Czyli, czyli elementy naszego środowiska, które wyginęły, tak? I dlaczego o tym mówię? Dlatego, że te skamieliny to są nasi przodkowie, którzy jeżeli podejmiemy pewne poświęcenie polegające na odkamienieniu, tak jak odkamieniacie dosłownie czajnik, w którym osiadła się, osiadł się kamień ze względu na to, że woda jest cały czas gotowana i wydziela się ten kamień, który osiada i zatruwa później wodę. To jest coś, co jeżeli zrobimy poświęcenie, żeby wejść w daną energię skamieliny, daną energię przodków i przeżyjemy z nimi, czyli wejdziemy w ich buty, to znaczy świadomie oczywiście, to znaczy nie tak, że nieświadomie powtarzam kroki moich przodków, tylko świadomie przejdę z nimi jakieś bitwy, ale tylko te momenty szczytowe tej bitwy, to znaczy musiałabym po- pokazać Wam tą grę dokładnie, o co chodzi. To jest duch, w którego po prostu to jest duch, który przenosi się z miejsca na miejsce w tej grze i ja mam za zadanie podążać za tym duchem i on w pewnym momencie się zatrzymuje, czyli przeskakuje w miejsce, zatrzymuje się. Ja do niego podbiegam i tak jakby przechodzę przez niego, to znaczy on jest duchem, a ja jako postać, która dalej żyje, po prostu przechodzę, przenikam przez tą, przez tego ducha, przenikam przez tego ducha i nagle okazuje się, że dostaje jasno i on staje w jakiejś pozie, prawda? Zatrzymuje się ten duch w jakiejś pozie, w której w tamtym momencie, w którym żył, umierał. Czyli powiedzmy na przykład tak jak ja teraz siedzę i jakaś część mojego ego umiera, powiedzmy dla symulacji z przyszłości, to będzie moment, w którym ktoś podczas przeżywania mojej walki musi tylko usiąść. I wtedy wspomina mnie, dzięki czemu, do czego dążę, odzyskuje pewną reakcję, która należy tylko i wyłącznie do Twojej linii rodowej. I ta reakcja, którą na samym końcu, kiedy ten duch już pokaże mi wszystkie figury, przez które musiał przejść, żeby dojść jakby do końca swojej walki, czyli dojść do tego muru, do tej ściany, gdzie był po prostu koniec tej walki, moja postać w tej grze odzyskuje możliwość jakiejś, jakiegoś ruchu, powiedzmy ruchu wygranych, albo ruchu obrotu, albo ruchu podskoku do góry, albo ruchu zatrzymania. I wspomnienie tego ruchu składa się na część mojego talentu, który jest tylko i wyłącznie czymś, co jest dane tylko mi i tylko ja mogę na tym zarobić i tylko ja mogę na coś z tego więcej stworzyć. <laughs> Dlaczego mówię o tym w ten sposób? Dlatego, że mam wrażenie, że dzisiaj wyjdą jakieś aspekty z przeszłości, które chcą wrócić do Was ze względu na to, że po pierwsze w przeszłości pominęliście te aspekty, a po drugie to są aspekty, które pominęliście dlatego, że nie wiedzieliście, że tak mały ruch, tak mały gest może Wam oddać ogromną pewność siebie ze względu na to, że jest to, to co zostanie Wam wrócone, czymś, co jest przypisane tylko i wyłącznie Tobie ze względu na Twój dar, cel i powołanie. Koło fortuny, czyli koło klik. I ten klik to jest coś, co będziesz mógł trzymać. To, je, to, ten pentakl. To jest coś, co pominęłeś, pominąłeś, pominęłaś w przeszłości, bo wydawał ci się tak mały, mała. Ten pentakl jakiś, no właśnie, coś. <laughs> Gdzie tak naprawdę okazuje się, że z tego pentakla robi się ogromny pentakl, który kompletnie zmienia postać rzeczy. Okej. Okay. Cokolwiek to znaczy, <laughs> mam nadzieję, że pomogło. Zrobię przedłużone czytanie do tego czytania, więc jeżeli jesteście zainteresowani, to w opisie filmu jest mój adres mailowy. <clears throat> Napisz do mnie, jeżeli masz ochotę usłyszeć przedłużone czytanie, a jeżeli to wszystko, to bardzo dziękuję, do następnego.